Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Dzień dobry, panie pośle.
Witam serdecznie, dzień dobry.
To już jak pan sobie ponarzekał na Słowackiego, ma pan szczęście, że nie jechał pan spacerował. To porozmawiajmy o nowych ministrach w rządzie Ewy Kopacz. Kogo się pan spodziewa? Czego się pan spodziewa?
Z tych informacji, które krążą w kuluarach sejmowych, ale także wśród dziennikarzy, nic specjalnego się, myślę, raczej nie możemy spodziewać, dlatego że wiele osób, które było nominowanych jako jeszcze ewentualnie osoby, które mogłyby coś próbować ratować, odmówiło, więc dzisiaj spodziewamy się, że to będzie jakiś trzeci, czwarty szereg osób, które funkcje...
Nazwiska z Pomorza są wymieniane, prawda? I pan Aziewicz, i pani Pomaska.
Tak, ale były też były wymieniane także osoby z Pomorza Zachodniego. Mówiono w kuluarach o pani poseł Zarembie jako ministrze Skarbu Państwa. Natomiast tak naprawdę to nie ma żadnego znaczenia, dlatego że przez te najbliższe trzy i pół miesiąca nikt, kto wejdzie w tej chwili do tego rządu, nie jest w stanie nic zrobić i próbować nawet naprawić to, co przez ostatnie osiem lat zostało zepsute.
A o co wam chodzi z tym rządem technicznym? Ja nie do końca rozumiem. Chcecie, żeby Platforma z P S L-em powołała rząd techniczny. No a co to znaczy rząd techniczny? Co on ma robić albo czego nie robić? Kto ma być premierem według tej koncepcji?
Jeżeli premier Ewa Kopacz na konferencji prasowej, która trwała co prawda trzy minuty, ale jednak mówi o tym, że rekonstrukcja rządu musi się odbyć ze względu na to, co stało się w ostatnim czasie z ministrami, z jej najbardziej zaufanymi osobami, którzy zostali nagrani w kilku warszawskich restauracjach i to jest powód do tego, aby Platforma miała się czego wstydzić i aby państwo próbować naprawić, to zabrakło jednego najważniejszego akcentu, podania się do dymisji przez nią samą. Jeżeli tego nie zrobiła, a Platforma Obywatelska i P S L doskonale zdają sobie sprawę z tego, że żadnych wcześniejszych wyborów nie będzie, to pytanie, czy dla zapewnienia stabilizacji funkcjonowania kraju nawet ta koalicja nie powinna stworzyć jakiegoś rządu technicznego, który przeprowadzi w tej chwili tylko i wyłącznie Polskę do następnych wyborów parlamentarnych, a wtedy Polacy zadecydują, kto wygra.
Ale ja nie rozumiem to... to mhm. Ale jaki rząd techniczny? Że, że kto?
No, pani redaktor, kwestia jest, kwestia jest tego typu, że zawsze, jeżeli w państwach demokratycznych dochodzi do totalnej kompromitacji rządu, to ten rząd podaje się do dymisji.
Że bez kogoś albo z kimś?
I dzisiaj zdajemy sobie, i dzisiaj zdajemy sobie sprawę, że ta koalicja będzie trwała.
No dobrze, ale ja pytałam o co innego. Się nie podaje.
Ta koalicja nie pozwoli na to, aby premierem technicznym został jakiś specjalista, który spróbuje przypilnować najważniejsze elementy, chociażby związane z finansami i doprowadzi...
Już ja widzę, jakby pan, y, byście znaleźli wspólnego specjalistę i uznali, że on jest apolityczny i tylko specjalista.
No, mamy takie osoby, które nawet przez dziennikarzy są traktowane jako ekonomiści niezależni, jako finansiści niezależni.
Ale oni nie chcą pracować w rządzie.
Oni nie chcą pracować w tym rządzie, ale nie jest powiedziane, że nie doszłoby do tego, aby można było pewne rozwiązania finansowe spróbować wprowadzić. No chociażby kwestia, która akurat teraz powinna być rozstrzygana, to jest pomysł Prawa i Sprawiedliwości w sprawie podniesienia kwoty wolnej od podatku.
To teraz już jest wszystkich pomysł, proszę pana.
To jest dobry... Znaczy teraz jest może wszystkich z wyjątkiem P S L u i Platformy Obywatelskiej, ale przypomnijmy, że jeżeli nawet w ustawie o pomocy społecznej jest mowa o tym, że sześć i pół tysiąca złotych to jest kwota minimum do normalnej egzystencji, a właściwie zapisana jako kwota ubóstwa, a kwota wolna od podatku dzisiaj to jest trzy tysiące dziewięćdziesiąt jeden złotych, to już te dwa, te dwie kwoty się wykluczają wzajemnie. Platforma Obywatelska i P S L od ośmiu lat nic w tym zakresie nie robi, aby tą kwotę podnieść. I nie mówimy tutaj o żadnym skoku na kasę, dlatego że doskonale wiemy, że najuboższe osoby, które w tej chwili zarabiają zgodnie z ustawą, z rozporządzeniem na dwa tysiące piętnaście osiemset osiemdziesiąt złotych czterdzieści pięć groszy, gdyby ta kwota została podniesiona, to zyskałoby miesięcznie około siedemdziesiąt pięć złotych, a te pieniądze zostałyby wydane w sklepach, zostałyby wydane na potrzeby pierwszej, na, na artykuły pierwszej potrzeby i to by za, spowodowało, że ten krwiobieg pieniądza by się zwiększył, zwiększyłby się dosyć mocno.
Panie pośle, a pan pochwaliłby odchodzącego ministra skarbu Włodzimierza, Włodzimierza Karpińskiego na przykład za sprawę Stoczni Gdańsk?
Panie redaktor, nie można chwalić kogoś, kto najpierw reprezentuje stanowisko swojego rządu i potwierdza, że to, co robił największy szkodnik dla przemysłu morskiego Aleksander Grad, i go chwali, a później widząc, że wszystkie te rzeczy, które mówił minister Grad i jego następcy, nie mają nic wspólnego z rzeczywistością i dzisiaj próbuje coś naprawiać. Oczywiście każda pomoc dla przemysłu morskiego, stoczniowego jest dzisiaj potrzebna, a i była potrzebna wcześniej, dlatego że ja mówiłem to tutaj w tym studio wielokrotnie. Przemysł stoczniowy to jest przyszłość. I dzisiaj nawet jedna z gazet, która do tej pory była temu negatywna, napisała, że rzeczywiście tak jest, że są zamówienia, że będą zamówienia, że nikt nigdy nie wymyślił lepszego środka i tańszego środka transportu niż transport morski.
Gazeta Wyborcza, dokładnie.
A jeżeli jeszcze do tego dojdzie wolny handel pomiędzy Europą a Stanami Zjednoczonymi i Kanadą i z drugiej strony pomiędzy Europą a Singapurem, to będzie taki boom, że to zapotrzebowanie będzie jeszcze większe.
No i jeśli Stocznia Gdańsk będzie w lepszej kondycji finansowej, bo będzie miała teraz pieniądze na spłatę swoich długów, to chyba dobrze.
No ale to też jest bardzo ciekawa sytuacja. Ja pamiętam, jak odchodziłem ze Stoczni Gdańskiej, to na kontach tej stoczni było ponad dwieście milionów złotych. Po roku funkcjonowania nowego, nowej Rady Nadzorczej z przedstawicielem Skarbu Państwa powołanym przez ministra, nagle zaczęły się znowu jakieś dziwne...
Ale sugeruje pan, że to Platforma Obywatelska wydała te pieniądze, a nie zarząd <laughs> ukraiński.
Ja tylko, ja tylko mówię, że, że, że Skarb Państwa, zawsze kiedy w Skarbie Państwa jest minister z Platformy Obywatelskiej i kiedy daje swoich przedstawicieli, to w tych spółkach są różnego rodzaju problemy.
Teraz też jest.
Dotyczy to także dzisiaj takich spółek jak chociażby Lotos.
O właśnie, o, o to chciałam zapytać, jak pan ocenia zmiany w zarządach dwóch takich dużych naszych koncernów w Gdańsku, w Enerdze i w Lotosie. Mirosław Bieliński, który ostatnio notował zyski, musiał odejść. Paweł Olechnowicz, no firma na, ostatnio notuje straty, został.
Jeżeli chodzi o pierwszy przykład, to doskonale sobie zdajemy sprawę, że te zyski, które były notowane, to według wielu osób były pewne operacje, nazwijmy to księgowe, dlatego że jeżeli firma przestała inwestować w rozwój, jeżeli przestała, wycofała się z projektów, które były nie tylko że zaplanowane, ale rozpoczęte, jak chociażby elektrownia w Ostrołęce, jeżeli zapomniano o kluczowej inwestycji, która nie tylko miała dać nam energię, ale także zapewnić bezpieczeństwo w, o drugiej zaporze, drugiej tamie i elektrowni wodnej w okolicach Ciechocinka, to te pieniądze, nawet które były gdzieś tam skumulowane i były na to przeznaczone, powodowały, że księgowo wychodziło wszystko dobrze, ale ja to mówiłem i wielokrotnie będę powtarzał, to był najgorszy zarząd spółki i jestem przekonany, że jeszcze do tych decyzji, które poprzedni zarząd Energii robił, będziemy przez długi czas wracać i w, będziemy pokazywać elementy negatywne, które przez ten zarząd były podejmowane.
To może zapytam inaczej. Po wyborach, jeśli PiS wygra te wybory, będzie tworzyło rząd, to będą zmiany w zarządach tych koncernów w Enerdze i w Lotosie?
Ja jestem przekonany, że bez względu na to, kto wygra wybory, to zmiany powinny nastąpić, dlatego że Złą sytuacją jest, kiedy no teraz w Enerdze, teraz w Enerdze konkursu nie było, z tego co pamiętam.
Powinny być? Ale były konkursy i była decyzja. Rady nadzorcze podjęły de- decyzję.
Było to, była to decyzja ministra Skarbu Państwa i tej decyzji akurat nie krytykowałem, dlatego że tak jak powiedziałem, poprzedni prezes i jego ekipa to była ekipa, która powinna być odwołana po kilku miesiącach funkcjonowania.
Czyli po wyborach zmiana.
Nowy minister Skarbu Państwa, bez względu z jakiej opcji będzie, jeżeli będzie chciał dobrze sprawować swoją funkcję, powinien dokonać gruntownej analizy, przeprowadzić audyty tych spółek i sprawdzić, czy rzeczywiście te spółki reprezentują interesy Skarbu Państwa.
Panie pośle, czy kto i jak powinien pana zdaniem pomóc Słupskowi? Robert Biedroń wystosował ostatnio taki dramatyczny apel. To w związku z tym, że finanse tego miasta są w tragicznym stanie, a jeszcze jest decyzja sądu arbitrażowego, że miasto musi tam oddać ponad dwadzieścia parę milionów złotych. To z tytułu no, dosyć y, nietrafionej inwestycji w akwapark.
Panie redaktor, to pokazuje, że nie wystarczy być celebrytą i organizować różnego rodzaju wiece i marsze w różnych miastach, aby zarządzać miastem. Robert Biedroń mówił o tym, że kiedy przygotowywał się do funkcji prezydenta Słupska, wie doskonale, jak wygląda sytuacja tego miasta, że był do tego przygotowany razem ze specjalistami i nic nie jest go w stanie zaskoczyć.
Ale to nie on doprowadził do tego długu.
A później mamy sytuację taką, że no, jeżeli dzisiaj pisze, czy publicznie mówi, apeluje o pomoc, to, to znaczy...
Ale tego nie zaskakuje, proszę pana. Nie, no to on apeluje o pomoc, natomiast to nie jest dla niego zaskoczenie. On wiedział, że sprawa jest w sądzie arbitrażowym, to wszyscy wiedzieliśmy.
Panie redaktor, ale w, jeżeli ktoś coś wie, to jest do tego przygotowany. Co przez ostatnie miesiące w tej sprawie Robert Biedroń zrobił? Nie wiem, może coś zrobił, natomiast pierwsze pytanie jest zasadnicze. Jeżeli ta inwestycja się toczyła i się toczy, czy były jakiekolwiek rozmowy prowadzone z tymi inwestorami?
Ona się nie toczy, ona jest wstrzymana.
Bo według informacji, które właśnie, które krążą także w internecie, była tutaj wyjątkowo pyszałkowatość obecnych władz Słupska, które z inwestorem, który z wykonawcami w ogóle nie chcieli rozmawiać.
Podobno tak.
Pro, tutaj dobrze byłoby, gdybyśmy wiedzieli, czy jakiekolwiek negocjacje się toczyły, jeżeli mówimy o środkach publicznych. Natomiast to mieszkańcy Słupska zadecydowali. Mieszkańcy Słupska dzisiaj mają problem, ponieważ wybrali osobę niekompetentną. I podejrzewam, że w tej chwili będziemy mieli szereg różnego rodzaju apeli, błagania o pomoc, a Robert Biedroń w tym czasie będzie organizował marsze w obronie swoich przekonań seksualnych w różnych miastach Polski.
Tu pana boli. Tu pana boli. A co to ma do rzeczy?
Nie wiem, czy mnie boli, natomiast kwestia jest, kwestia jest tego typu, że ktoś, kto chce zarządzać, powinien robić to z pewną odpowiedzialnością i powinien to robić mądrze i powinien dbać o mieszkańców.
On nie organizuje, uczestniczy.
A druga rzecz, z której zasłynął Robert Biedroń, to to, że wstrzymał Z tego, co także pisały media, dla pracowników, którzy bardzo ciężko pracują, dodatkowe wynagrodzenia w momencie, kiedy tak naprawdę te wynagrodzenia im się należały. Mówimy tutaj o zwykłych pracownikach fizycznych, którzy bardzo ciężko wykonywali swoją pracę.
I w Polityce, w portalu i w Rzeczypospolitej ostatnio były takie informacje, że w kancelarii prezydenta brakuje na odprawy i tu nawet profesor Gliński się wypowiadał, że to skandal. Um, to znaczy, że muszą być pieniądze na czystki w kancelarii prezydenta?
Nie wiem, na jaki temat wypowiada się profesor Gliński, bo profesor Gliński nie jest ani pracownikiem, ani nie będzie pewnie pracownikiem Kancelarii Prezydenta.
No ale uważany jest za waszego eksperta, prawda?
Natomiast, natomiast jest to, jest to osoba, która ma pełną wiedzę.
Był waszym kandydatem na premiera.
Jeżeli na ten temat się wypowiadał, to nie na zasadzie takiej, że boi się, że nie będzie pieniędzy na jakiekolwiek odprawy, tylko boi się pewnie o to, że ostatnie decyzje podejmowane przez Bronisława Komorowskiego, przyznawanie olbrzymich premii dla pracowników, którzy i tak w Kancelarii Prezydenta zarabiają najwięcej, bo informacja, która mnie strasznie zdumiała, to że średnia pensja w Kancelarii Prezydenta wynosiła prawie dziewięć tysięcy złotych, czyli to oznacza, że jeżeli maksymalnie minister ma tam no, zdecydowanie mniej, no, w, średnia pensja w Sejmie, trzeba byłoby pytać marszałka Sikorskiego, ale to jest, podejrzewam, maksimum trzy i pół tysiąca złotych.
A w Sejmie ile? Mniej?
Więc nikt nigdzie tak dobrze nie zarabiał jak w Kancelarii Prezydenta, a na dodatek okazuje się, że żaden z ministrów nigdy nie publikował żadnego świadczenia majątkowego, więc tak naprawdę Bronisław Komorowski zrobił sobie folwark z tej instytucji i na koniec jeszcze podjął decyzję o podniesieniu sobie emerytury.
No nie, no to już jest chyba albo są przepisy na to, albo nie.
No to jest, to jest też bardzo ciekawe rozwiązanie. Jeżeli ktoś ma oczywiście prawo do podejmowania pewnych decyzji, to może z tego korzystać, ale wszystko musi być robione w jakiś sposób także etyczny.
Prezydent Duda obniży.
Nie powiedziałem, że obniży, natomiast myślę, że dzisiaj nie rozmawiamy o tym, czego prezydent Duda nie zrobił, bo jeszcze prezydentem nie jest, tylko rozmawiamy o prezydencie, który chce podejmować kluczowe decyzje, ponieważ Bronisław Komorowski jeszcze zapowiedział, że ogłosi termin wyborów, że dzisiaj będzie się spotykał z Ewą Kopacz.
To prawda. A to jest jakiś kłopot, że on ogłasza termin wyborów?
Jeżeli...
I tak wiadomo, że te wybory muszą się odbyć w którąś z trzech y, niedziel y, października. To jest jakiś kłopot, że akurat ten prezydent ogłosi albo drugi?
Nie, tu chodzi, tu chodzi o pewne zasady funkcjonowania w państwach demokratycznych.
Symboliczny jakiś?
Jeżeli spojrzymy na to, jak tego typu sprawy są czy w Europie Zachodniej, czy w, w innych państwach, gdzie ta demokracja nie jest demokracją sensu stricto partyjną, to są pewne elementy, które pokazują, że należy pewne rzeczy podejmować z klasą, a takie wystąpienie, że ja jeszcze dzisiaj rządzę i w związku z tym będę tutaj za wszelką cenę pewne rzeczy starał się robić, pokazują, że chodzi tylko i wyłącznie o kolejne zaistnienie, a nie o przeprowadzenie jakiejkolwiek analizy, bo ostatnim zdaniem, gdyby prezydentowi Komorowskiemu zależało na tym, żeby zrobić to dobrze, to zaprosiłby liderów wszystkich partii, które są w parlamencie i spróbował na ten temat porozmawiać i ten temat, nawet sprawę tego terminu przedyskutować.
Ostatnie. Mhm.
A tu jak zwykle jest pełna arogancja, nie rozmawiam z opozycją, realizuję to, co mogę realizować i tak ma być, jak ja chcę.
No to skończmy już. Dziękuję bardzo za wizytę w studiu, za rozmowę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Rozmowa kontrolowana. Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.